Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w to dwutygodniowym odcinku z tier listy dżunglerów. Pragnę przypomnieć dla nowych użytkowników, że jest to seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian w aktualnym patchu, przy jednoczesnym aktualizowaniu naszego rankingu bohaterów, których warto wybierać swoje poczynania solo kolejkowe bądź na odwrót. Także bez zbędnego przedłużania, zapraszam do materiału. Rozpocznijmy odcinek standardowo, idąc z dołu do góry, czyli na pierwszym miejscu odnajdziemy tier D, który składa się z postaci kompletnie niepraktycznych w roli dżunglera. Jaki jest pewnie tego powód, zapytacie? No powodów jest naprawdę mnóstwo, ale postaram się ograniczyć tylko i wyłącznie do najbardziej ogólnych tak jakby podstaw, czyli po pierwsze, większość postaci widocznych na ekranie nie mają tak jakby przypisanej roli dżunglera, bo pasują do zupełnie innej roli w meczu. Przykładowo mamy tutaj midlanerów, supportów oraz toplanerów. Supporty to na przykład Brand, Nautilus, który kiedyś był praktykowany w lesie, ale już niestety nie jest, oraz mamy Nasusa, który po części pojawiał się tam lekko w komentarzach u mnie pod filmami, jednakże nie jest to postać praktyczna ze względu na bardzo dalekie i długie stakowanie, długie etapy rozgrywki i w konsekwencji normalny dżungler nas po prostu bardzo łatwo zdominuje. Poza tym ciekawostka, Trymbi tego Nasusa wybrał na Mistrzostwa Świata na supporcie, więc bardziej też przypisuje mu tą rolę. Po drugie mamy tutaj midlanerów, czyli Sylasika, takiego najbardziej typowego, full A P Malphite'a bądź full A P Cho'Gatha, w zależności oczywiście od gracza, jak go stosuje. A po trzecie mamy tutaj masę innych toplanerów, których nie będę wymieniać po kolei, bo prawdopodobnie materiał będzie trwał dwadzieścia minut, także to jest punkt numer jeden. Punktem numer dwa jest beznadziejny pierwszy clear. Ja doskonale zdaję sobie sprawę, że tymi postaciami da się po części wyczyścić całą dżunglę, ale zajmie to masę czasu i normalny dżungler jak skończy całego cleara w okolicach trzy czterdzieści, trzy pięćdziesiąt, czasami trzy piętnaście, w zależności od tego, jaką postacią gramy, no to tymi postaciami cztery minuty w górę. Niestety to jest zbyt dużo czasu i utracimy od razu presję postaci jednego żuka na dżungli albo jakiegoś zrealizowanego ganka, bo ktoś gra jakimś Hecarimem, który często romuje i gankuje, albo chociażby takim Blitzcrankiem, który teraz został poniekąd dodany do mety. Pod punktem trzecim, a zarazem ostatnim w tym tierze są źle dobierane przedmioty, bo coraz częściej, jak mogliście zauważyć, i worldsowe rozgrywki, i zarazem również solo kolejkowe mecze na wysokim poziomie, to głównie dominują postacie z, ze słoneczną egidą bądź zaćmieniem, jeżeli gracie agresywnie. Natomiast tutaj mamy zbiór A P Medjajek, jakiś tam Liandr czy tym podobnych spraw. Z drugiej strony fighterzy stosują boskie łamacze, jakieś Trinity Force'y, które nie są za bardzo praktyczne. Dlatego jeżeli chociażby połączymy te trzy podpunkty w jedną całość, to da nam to taką fajną kulkę, która niestety te postacie demotywuje, żeby być dżunglerem, bo nie są praktyczne, tracą dużo czasu i źle się budują. Idźmy dalej. Na nieco wyższym progu rankingu odnajdziemy tier C, który składa się z bardziej praktycznych postaci pod względem tego, co omawiałem przed sekundą, jednakże ten co dwutygodniowy zbiór w tierze C dzisiaj bym nazwał tierem zależnym od drużyny. Dlaczego? Bo mamy tutaj w tym tygodniu masę supportów, czyli na przykład Morgankę, która po części daje Black Shielda komuś i ta osoba kieruje. Blitzcranka, który bardzo często realizuje ganki, żeby tym sposobem drużyna zyskała tempo gry.
Ivern, który cały czas shielduje kogokolwiek, żeby to taka Irelka czy jakiś inny Yasuo wskakiwał w pięciu i kierował i robiąc penty. Taric czy chociażby Shen to jest alternatywa Ivernika, tylko w innej co nieco wersji. I sami widzicie, że mamy tutaj masę supportów, które są tylko i wyłącznie zależne od tego, jak pójdzie drużynie, a nie jak pójdzie im samym. Także w skrócie te postacie posiadają takie bardziej supportowe priorytety niż takie agresywne, że wbijacie się jeden na dziewięć i faktycznie kierujecie. Dlatego dobierajcie sobie dobrego duoska, żeby faktycznie pod niego rozgrywać grę. Odwrotną sytuacją jest druga część tej tier listy, czyli mamy tutaj Dariusa, Doktora Mundo, Garenika, Kijankę oraz Twitcha. Ja doskonale rozumiem, że te postacie posiadają jakiekolwiek obrażenia i w rękach O T P K mogą siać spustoszenie, jednakże takiego tanka jak Dariusa, Doktora Mundo czy chociażby Garena można bardzo łatwo kajtować, a z drugiej strony postać Hypercarry Twitch albo Assassin Kijanka, no to no nie na te czasy, bo meta durability jest na tyle silna, że sami o siebie mogą się pozabijać, a po drugie nawet jak są nafidowani, to i tak takim tankom zmiotą połowę zdrowia, może maksymalnie trzy czwarte. Także w dzisiejszych czasach nie one-shotujecie, a bardzo mocno obijacie, tylko po to, żeby na kolejnych czasach odnowienia umiejętności dobić jakiś cel. No jak w poprzednim tierze mówiłem, że tam jest szansa jeden na pięćdziesiąt, że wykarujecie grę jeden na dziewięć, to tutaj do tieru C przypisałbym statystyki dwa na dziesięć, że dwie gry wykarujecie jeden na dziewięć na dziesięć możliwych zagranych. Także idźmy dalej. Na samym środku naszej tier listy odnajdziemy tier B, który najczęściej synonimowo nazywam tierem sytuacyjnym, ze względu na to, że każda możliwa postać może być skontrowana w wyborze bohaterów. I właśnie po to są te postacie w tym tierze, żeby tych bohaterów odpowiednio kontrować. No i tak szczerze powiem, najczęściej teraz możecie zauważyć w tierze sytuacyjnym postacie o klasie Assassin, ponieważ te wszystkie tanki, które występują teraz na nowo w mecie, no po środkowym etapie gry po prostu dominują tylko tym, że występują w grze i mają trzy tankowate przedmioty, przez co nie będą zone-shotowani. W konsekwencji takie asasiny są już od razu do śmietnika, dlatego jedyną luką w systemie, żeby kierować faktycznie grę, jest early game i bardzo mocna dominacja już od początków gry. Więc jeżeli jesteś bardzo mocno agresywnym graczem, który stara się zdominować grę w piętnaście minut, niemalże nawet i dziesięć, no to takie Kha'Zixy, Rengary czy jakieś inne Zedy są jak najbardziej do dyspozycji, ponieważ mają bardzo dużo obrażeń, są w stanie wygrywać walki jeden na jeden, czasami nawet i jeden versus dwa, a po na przykład R C to taki Kha'Zix otrzymuje ewolucję, Ewelinka znika z mapy, a na przykład taki Rengarek czy jakiś inny Z, to urozmaicają sobie bardziej combo, w konsekwencji takiego tanka jeszcze bardziej dominują. I to jest jedyny etap, gdzie takie asasiny mają prawo bytu. Oczywiście w stosunku do innych postaci mógłbym mówić to samo, czyli w przypadku Talonika, jakiegoś właśnie Zeda czy innej nawet Italii, albo Panteona, w zależności od tego, pod jakiego builda go rozgrywamy. W zupełnie innej sytuacji są postacie o klasie mag, o klasie tank oraz o klasie wojownik. Dlaczego? Bo głównie te postacie starają się grać do długich etapów rozgrywki, żeby tym samym wygrywać grę za pomocą swojego combo, czy chociażby posiadając trzy przedmioty, kogoś eliminować. I w tym stosunku mamy na przykład takiego maga. Mamy Gragasika, mamy Talię, czy chociażby mamy Karthusa, tak? I te postacie na początku nie biją za dużo obrażeń, poza tym są to świetnie skalujące się postacie i im dalej gra trwa, tym zasadniczo dla nich lepiej. Przykładowo Gragas na jedno combo może one-shotować praktycznie każdego, na stunie, na podrzuceniu zerki, czy chociażby na swojej umiejętności Q, tylko trzeba oczywiście wszystko trafić. Karthus zaś jest gwarancją, że to zawsze zadacie najwięcej damage'a w rozgrywce, bo jeżeli nawet wywalicie się po pięćdziesiąt razy na grę, to i tak wykorzystując pasywkę albo trafiając swoją umiejętnością Q w przeciwnika, jesteście w stanie tyle obrażeń zadawać, że przeciwnicy no, będą się was bali i budowali od razu defensywne przedmioty. Dlatego im dalej trwa gra, tym lepiej dla takiego Karthusa. Talia ma bardzo podobnie. Talia po ultimate sobie bardzo często roamuje z mida czy chociażby z dżungli, tylko po to, żeby albo występować grę, albo na dłuższe etapy rozgrywki się skalować, żeby potem kogoś zmiażdżyć za pomocą prostego combo i go wprost wyeliminować z last fightu. I ostatnimi bohaterami są tylko i wyłącznie wojownicy, których warto stosować jedynie kiedy postacie nie będą miały za dużo daszy albo będą musiały do was podejść. Czyli mamy tutaj przykładowo Olafika, Jaxa czy chociażby Xin Zhao. Gragas tutaj mi się umieścił niepotrzebnie. I te trzy postacie no muszą do kogoś podejść, żeby zadawać obrażenia. Więc nawet jak się nafidują, będą mieć po pięć, jak nie dziesięć zero, to i tak nic im to nie da, ze względu na kajtowanie Kindred, kajtowanie Gravesa, czy chociażby unikanie full combo ze strony Nidalki, która co chwilka sobie daszuje. Dlatego jeżeli przeciwna drużyna dysponuje postaciami z odskokami, czy chociażby innymi doskokami, to raczej nie widziałbym w ogóle tych postaci w Champion Seleccie. Natomiast jeżeli przeciwnicy dysponują wojownikami albo jakimiś tankami, które starają się bić na blisko z nami, no to takiego Olafa czy chociażby Jaxa warto praktykować, bo za chwilę możecie kontrować przeciwnika swoimi umiejętnościami, zarazem zadając bardzo dużo obrażeń z boskiego łamacza, Goredrinkera czy chociażby innych pozostałych umiejętności. Także to tyle, jeżeli chodzi o tier B, a teraz przejdźmy do topowych miejsc odcinka. Brązowym medalistą odcinka jest jak zwykle tier A, którego skład jest naprawdę obszerny, ponieważ tutaj mamy masę postaci o różnej klasie. Dlatego, drogi widzu, jeżeli poszukujesz dobrej postaci, żeby wznieść się na wyżyny rankingu tuż przed zakończeniem sezonu, no to ten tier A jest naprawdę idealny. I króciutką analizę zacznijmy od każdej klasy bohatera, zaczynając od lewego górnego rogu, gdzie znajdziemy Kindred. No jest to bohater, który posiada, że tak powiem, bardzo mocne priorytety w grze już niemalże od samego początku gry, dlatego meta durability go tak jakby troszkę unika, no bo niby ta postać sama o siebie się zabija w mid oraz late game'ie, ale z drugiej strony bardzo często musimy inwajdować do dżungli przeciwnika, żeby zdobywać naszą pasywę, która nas za każdym razem wzmacnia. Jeżeli odpowiednio się wystakujecie i zdominujecie mapę już od samych początków gry, no to taki tank zanim się rozpędzi, zanim zbuduje swoje wytrzymałe przedmioty, no to gierka się zakończy. Dlatego jeżeli chcesz dominować grę, no to Kindred jest do tego wprost idealna. Zdominować przeciwnika możemy naprawdę na wiele możliwości, dlatego drugim sposobem będzie stosowanie mety na przykład klasy asasinów, czyli mamy tutaj Eliskę, Nidalkę, Nocturna oraz Shaco. Są to cztery postacie w tym tierze, które posiadają bardzo dobre umiejętności już od samego początku gry, mają niezbalansowane obrażenia, które niestety trzeba wykorzystać w szybkim tempie, no bo te postacie nienawidzą późniejszego etapu gry, bo cała drużyna przeciwna się już grupuje i w miarę możliwości biega razem. W konsekwencji taki bohater, jakim jest Assassin, musi się albo poświęcać za kluczowego carry w przeciwnej drużynce, albo faktycznie już jest na pozycji straconej, bo nie jest w stanie nikogo unicestwić ze względu na itemy mityczne czy chociażby niefortunne stopwatche. Dlatego te postacie są też idealnym przykładem, że można wykierować grę w szybkim tempie, natomiast pozycjonowanie, dopasowanie się do przeciwnika, czy nawet i pewność siebie musi być dziesięć razy lepsza niż w postaci Kindred, no bo Kindred to opiera się na autoatakach i tyle. A tutaj mamy umiejętności, mówię, pozycjonowanie się, jak i nawet i szanse wyłapywania przeciwnika w pułapkach. Następną klasą bohaterów są metowe tanki, czyli mamy tutaj Ramusika, Sejuani, Nunersa, którego możemy stosować pod A P, a zarazem tanka, Volibeara, praktycznie tak samo jak Nunersa, Poppy oraz po części Warwicka, ale Warwick to już jest bardziej kategoria wojowników, także na tym pozostanę. Na tych postaciach buduje się zawsze przedmioty w taki sposób, aby kontrować przeciwnika, żeby bił nam jak najmniej obrażeń w dowolnych walkach drużynowych, czy chociażby bezpośrednio jeden na jeden. Dlatego głównie tutaj gra się pod Słoneczną Egidę, która przypominam jest w mecie, stosować na przykład Thornmaila, żeby kontrować wszystkie leczenia się przeciwnika. Oraz dodatkowo możemy stosować pancerz Umrzyka, żeby być trzy razy bardziej mobilnym, Omen Randuina, żeby niwelować kryty, czy chociażby Mroźne Serce, żeby niwelować prędkość ataku wroga. I te wszystkie przedmioty trzeba zawsze tak dopasowywać, żeby to miało ręce i nogi, nie tylko tyle, żeby kontrować wroga, ale zarazem, żebyśmy byli bardzo mocno wytrzymali w postaci zdrowia, odporności czy chociażby pancerza. Kolejną klasą bohaterów są wojownicy, których niemalże cały czas możemy dostrzec w tym wysokim tierze, ponieważ ich klasa radzi sobie na każdego. Grasz na Assassina, to go one-shotujesz. Grasz na tanka, to możesz bardzo długo utrzymywać się przy życiu, bo masz jakieś tam leczenie, czy chociażby duże ilości pancerza. A z drugiej strony masz też umiejętności, które mogą nadawać stuny i tym podobne sprawy. Dlatego te wszystkie postacie, które przewijam teraz na ekranie, no są właśnie w klasy wojownikach i to nie jest tak, że te postacie mają jeden indywidualny zestaw swoich przedmiotów, czy chociażby maksowania umiejętności. Nie. Wielką zaletą tych postaci jest stosowanie przedmiotów na naprawdę przeróżne sposoby, więc nie musicie się ograniczać tylko do dwóch, jak nie trzech zestawów, tak jak w przypadku tanka, wiecie, odporność na magię, H P ki albo pancerze. Tutaj możecie grać kryta, lethality, penetrację, jakieś defensywy, z drugiej strony agresywność w postaci Duskblade'a, no nie wiem, wszystkie rzeczy, które wam przyjdą do głowy, możecie stosować i zawsze będą miały praktyczne zastosowanie. Dlatego dobrym posunięciem tuż przed rozgrywką będzie wejście w zakładkę przedmioty na swoim koncie, żeby tam przygotować gotowe zestawy przedmiotów na dane konkretne etapy gry albo przeciwko konkretnej stylistyce bohatera, bo tego wszystkiego nie ogarniecie od tak w głowie. A tak jak będziecie mieli taką jakby ściągawkę w grze, to zawsze wam będzie lepiej. No i ostatnią stylistyką bohaterów są postacie z kategorii A P-ków bardziej. Mamy tutaj Shivankę, Mordekaisera oraz Fiddlesticka.
Fiddlestick, prosta piłka. Widzi jakiś zamknięty obszar, odpala ultimate'a, zdobywa pentakilla. Bardzo łatwo może kierować gierkę. Fakt faktem, przed ultimate'em no trochę unika walk, ale jeżeli dotrwa do środkowego etapu gry, dysponując chociażby dwoma przedmiotami, to mówię, jest w stanie zrobić pentakilla, naciskając jeden prosty przycisk myszy. Smoczyca na przykład dostała nerfy w poprzednim patchu w stosunku do swojego zdrowia, natomiast jej skalowanie się mocy umiejętności zostało tak mocno uatrakcyjnione, że nawet się zastanawiałem, czy nie dodać jej do S-tieru. Ale wiecie co, pożyjemy, zobaczymy, jak ta postać sobie radzi na solo kolejce i na następnym patchu prawdopodobnie ją zaktualizuję jeszcze dokładniej. Jeżeli chodzi tutaj o Mordekaisera, no to ta postać z D tierów wzbiła się naprawdę na wyżyny rankingu. Ma bardzo dobre cleary, bardzo dobre walki. Jeżeli mamy reset na przykład na Ghostie, to pędzimy w kierunku przeciwnika, podpalając go z pasywy, czy chociażby innych demoników, albo innych Liandr w zależności od tego, co składamy na tejże postaci. Dlatego jest to bardzo dobry A P wojownik, który może poradzić sobie na absolutnie każdego. Na metę durability też sobie świetnie radzi ze względu na leczenie się, jak i zadawanie procentówek. Także tak się prezentuje tier A po analizie, a teraz przejdźmy do sedna odcinka, na który wszyscy czekają. Tak oto, moi drodzy, prezentuje się tier lista w pełnym odzwierciedleniu. Zwykle jest tak, że porównuję te tier listy poprzednich patchy do teraźniejszego i widzimy tutaj takie znaczące zmiany w kierunku S plus a S tieru, ponieważ widzimy, że Rek'Sai na przykład dostała nerfy w poprzednich patchach, to spowodowało, że jej win ratio spadło co prawda o pół procenta, natomiast jej pick ratio aż o cztery. Dlatego w konsekwencji S plus już nie jest niestety jej progiem, żeby tutaj sobie na to w pełni zasłużyć. Gravesik na przykład jest nowym nabytkiem w S-tierze, który został stosowany coraz częściej pod metę Goredrinkera połączonego z Black Cleaverem i jakimś tam Lethality. Niezależnie jakie statystyki zrobimy na tejże postaci, jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo obrażeń, dlatego synonimowo nazwałbym Gravesa w tym etapie Karthusem w zupełnie innej wersji. Kolejną nowością w topowych miejscach rankingu jest również i Maokai, który dostał co prawda reworka przedwcześnie, tam kilka patchy temu, chyba dwanaście osiemnaście, ale jakże bardzo skuteczny jest w rozgrywkach kompetytywnych. Najczęściej widzimy go na mistrzostwach świata, czy to na topie, czy to chociażby w dżungli, jako taki typowy inicjator walk. No i ma to skuteczne zastosowanie również na solo kolejce, dlatego Maokaja też pozwoliłem sobie tutaj dodać. A pozostałe postacie to jest taka klasyka, jaka występuje od dobrych kilku odcinków, więc nie wydaje mi się, że za dużo o nich powiem czegoś nowego. Powiem tak, no Hecarim dostał reworka i z takiego tanka bardziej mobilnego stał się wojownikiem, który lepiej się leczy i lepiej jest praktyczny na solo kolejce, zwłaszcza z duo Q na przykład jakąś Yuumi. Po drugie, Amumu po reworku, zwłaszcza tego Q czy chociażby R-ki, ma też praktyczne zastosowanie na solo kolejce, stosować go można pod przeróżne runki. Ekko, no niby dostał takie kosmetyczne zmiany, jeżeli chodzi o ultimate'a oraz swoją pasywkę, natomiast gracze to zauważyli, coraz częściej go praktykują i na każdym rankingu posiada ponad pięćdziesiąt jeden procent win ratio. Dianka oraz Lilka to taka klasyka, która występuje w tym tierze już od dobrego chociażby miesiąca, dlatego jeżeli gracie w cokolwiek, to Lilkę też możecie pikować w cokolwiek. Diankę tak samo, bo to jest praktycznie pik sezonu.
Jeżeli chodzi o S plus, no to tutaj mamy drobną zmianę, że ta Rek'Sai faktycznie troszkę nam spadła z tego topowego rankingu. Udyr dalej się spustoszenie po reworku jest niezbalansowany, Zaka regeneracja oraz zadawane obrażenia Sunfire'em też są bardzo dobre i to niekoniecznie tylko na solo kolejce, albo nawet i na clashach, a Bel'Veth, stakując się w nieskończoność z prędkością ataku, jest w stanie bardzo szybko realizować ważne obiektywy jak Nashor, w konsekwencji tym sposobem jest też w stanie szybko split pushować i zakończać grę, niezależnie na kogo rozgrywa swoje gry. Także tak oto prezentuje się cała tier lista dżunglerów w patchu dwanaście kropka dwadzieścia. Piszcie śmiało w komentarzach, czy zgadzacie się z moimi propozycjami, czy też nie do końca, a jeżeli nie do końca, to wyjaśnijcie dlaczego. Także pozostawcie również łapencję w górę, jeżeli wam się podobało, subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i po trzecie, wpadajcie coraz częściej na moje transmisje na żywo, gdzie gram Blitzcrankiem sto gier challenge. Także do zobaczenia, z tej strony MaikelB, yo!